Refleksja. Miłość między rodzicami a dziećmi, dwudziestego siódmego grudnia. Dziś, dwudziestego siódmego grudnia, Bóg zaprasza nas do refleksji nad świętą więzią między rodzicami a dziećmi, wyrazem Jego własnej miłości do nas. To relacja, która jest boskim darem, pełnym lekcji, wyzwań i, przede wszystkim, bezwarunkowej miłości odzwierciedlającej istotę samego Stwórcy. Rodzice są jak ogrodnicy w życiu swoich dzieci, sadzący nasiona wiary, dobroci i mądrości. A dzieci, jak małe drzewa, rosną, ucząc się, jak się wzmacniać i sięgać nieba. Ale tak jak Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci, tak i rodzice są powołani, by być obecni, oferując opiekę, zrozumienie i przebaczenie, nawet w najtrudniejszych momentach. Dzieci z kolei są dzisiaj zachęcane do okazywania szacunku swoim rodzicom, uznając ich wysiłki, wyrzeczenia i miłość, które je ukształtowały. Tak jak Bóg uczy nas wdzięczności za swoje błogosławieństwa, powinniśmy być wdzięczni za troskę, jaką otrzymaliśmy na każdym etapie życia. W tym dniu Bóg przypomina nam, że miłość między rodzicami a dziećmi nie jest doskonała, ale jest odzwierciedleniem Jego miłości, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy i nigdy nie zawodzi. Niech każdy z nas spojrzy na swoich bliskich z większą cierpliwością, okaże przebaczenie i, przede wszystkim, pielęgnuje tę miłość, która jest wiecznym skarbem. Dzieci, bądźcie posłuszne swoim rodzicom w Panu, bo to jest sprawiedliwe. Czcij ojca swego i matkę swoją, aby ci się dobrze działo i abyś długo żył na ziemi. List do Efezjan sześć, jeden myślnik trzy. Dzisiejszy dzień jest po to, aby bardziej kochać, bardziej przebaczać i pamiętać, że tak jak Bóg nigdy nie rezygnuje z nas, tak miłość między rodzicami a dziećmi również powinna być wytrwała i pełna nadziei.